Dzień dobry, z tej strony KskaderLS. Witamy się w odcinku z żniw. Dzisiaj mamy ciapka. Ciapeczek oczywiście pożyczyłem, bo tamten ciapek, który tu stał, o tutaj, się rozwalił. Zepsuł się po prostu, bo no już alternator poszedł, ale jeszcze do tego tam coś miał w skrzyni, skrzynia rozwalona, więc ja pożyczyłem na razie tylko ciapka, ale kurde, no ta przyczepa odwala, ja pierdykam, ale to jest taka najnormalniejsza. No i tego ciapka bym naprawdę od kogoś kupił, że od kogoś, bym na pewno tej osoby to kupił, bo to jest naprawdę zadbany ciapek. 600 pójdzie na sprzedaż, kupuję nową, bo ta jest też rozwalona, ja nie wiem co jest. Chcę ją palić, ona nie chce się zapalić. Ja tylko próbowałem tam jeszcze akumulator wymienić, to nic, nic, ja nic nie chcę palić, nic, nic tego. Sprawdzaliśmy ją, rozbieraliśmy ją, do tego 4 dni nic nie było, więc ja tutaj próbowałem ją odpalić, ale coś chyba nie poszło z planem, więc chyba muszę zrobić nową. A dzisiaj rozpoczynamy żniwa, więc idziemy od razu do naszego... Oj, bizoneczka. O, ale zacinam, trochę zacina. Pyk. O Jezus. Tu siedliśmy obok. O, pyk. Jesteśmy w bizonie. Tyk. Dobra, czekaj, tak trzeba tu nawrócić. Dobra, nawracamy, ale mu zwolnicę wyjął? Ale zwolnicę wyjął. Zwolnicę wyjął, wyjął, wyjął. No wy...
O nie.
Oj, oj, oj. Się zamyślałem. Cicho, cicho. Dobra, pyk. Lecimy. No ale... Dobra, czwórka leci. Tutaj ma taką wentylację na razie, tak na boczkach. Ventilation. Dzisiaj będziemy właśnie jedno pole sobie kosić. W ogóle co z serią po dziadku? No po dziadku to chyba skończyliśmy z tą serią, no bo trochę słabo, no bo tam się nawet kosić już nie dało, niczego się nie dało robić. A teraz ostatnio oni zepsuli tą tamtą giereczkę, więc szkoda. Muszę zagrać na tej. Znaczy muszę, no fajnie, tutaj też jest spoko. Więc dobra, zaczynamy żniwo. Zaczynamy żniweczkę, ale idzie. Idzie 7 km na godzinkę, ale on idzie. O panie. O, ale leci. Wow. Fajnie, nie? Dobra. O, pyk. Na pewno muszę nawrócić tutaj.
Ciutko to nawrócić. Jedynką ja tu muszę lecieć, bo to bardzo głębokie zboże tu. Fajne zboże się trafiło do koszenia. Nie powiem, dzisiaj fajnie się kosiło. Czy kosiło? Kosi się. Kurde, nie w tą stronę. Tyk, fajnie się go dzisiaj kosi, naprawdę. Dzisiaj spoko się kosi, ale on tak wyje, ja nawet nie wiedział, że on będzie tak wyć. Kurde, sorry widzowie, ale on tak wyje, że tutaj... Ci wam powiem, że nie wiem, chyba nie wiem, co się z nim dzieje. Będę musiał go sprawdzić za chwilkę. To naprawdę coś tak wyje, że aż, no, strach się bać, nie? Dobra, pyk. Dobra. Dobra, to już tak polecę tutaj. O, nie, poczekaj, podniosłem, tak, podniosłem. W dół, dobra. W dół poszedł chyba. Tak poszedł w dół, żeby go nie kosiło. Dobra, lecimy. Ładnie idzie. Ale idzie, bratek. Oj, oj, oj. Idzie, idzie. Ładnie idzie. Chyba dwie części. Nie, nie, tylko dzisiaj. Jeszcze będziemy na pewno tak kosić za tydzień już kosimy kolejne znowu zboże. Będzie koszone, bo to tu tylko dojrzało. Że żadne inne pole jeszcze nie dojrzało mi. Nie wiem dlaczego nawet. Dziwnie mi jest z tym, ale tylko to dojrzało, nie? I dlatego to dzisiaj tylko kosimy. Więc to będą takie tylko żniweczka jednego pola. Ale potem będą jeszcze większe żniwa. Na pewno będę chciał starać się teraz robić takie, że na przykład jak będziemy robić jakąś akcję, to będę chciał teraz zebrać osoby na serię tamtu, nie? I będę chciał w ogóle robić takie te, że na przykład będę robić ujęcia, czy jakieś takie, wiecie, ujęcie po prostu, nie? Jak, nie wiem, no po prostu chciałbym ujęcie zacząć robić jak dużo innych youtuberów, żeby to też miało fajny smaczek. Ja go na razie wyłączę. Ale ładnie stoi, tylko ja muszę szybko lecieć po tego, po naszą czapeczkę 330 MK. Szybko lecieć muszę. No, bardzo super. No, lecimy. O, panie. Tego, żebym się tu nie spodziewał. Dobra, wsiadam. O, P, E, E. Właź, właź, właź. P. Czekaj, muszę go tutaj go nastawić. O, teraz powinien jechać. O, rękę mam w ogóle, rękę, widzicie? Mod na rękę. Lol. Znaczy to nie jest w sumie mod na rękę, tylko fajny model ciapka właśnie się trafił.
Dobra. To jedzie powoli. Czwóreczka. Piąteczka, opa, leci. Gdzieś tak 10 km na godzinę, bardzo dobrze. O, ale trzęsie, panie. To nawet nie ma dziury. Ale to po prostu trzęsie, ale fajnie, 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 fajnie. To fajnie leci. Fajnie idzie w ogóle. Podoba mi się ten ciaperk. Chciałbym, w sumie, może go kupimy, bo podoba mi się szczerze. Nie powiem, podoba mi się bardzo. Jest to ładny, estetyczny w sumie ciapeczek. Jeszcze zapomniałem rozłożyć rurę. Dobra. Dobra, czekaj, ja wiem, co muszę zrobić chyba. Tak, żeby to było na szybko. Tak. Odłącz na chwilkę. Żeby się przyczepa mnie uspokoiła trochę. No to śmieszne. O, Jezus. Sobie przepraszam, że takie najście, ale muszę chyba po prostu widzę, że oni muszą popracować nad tymi modami tutaj, bo trochę śmieszne. Jeszcze raz muszę podłączyć. Kurde, to weszło czy nie? Ja pierdolę. Jeszcze raz podłącz X. Dobra, tak wciągnij. Co tu się dzieje? Ja pierdolę, to miało być zwykłe żniwa, ja pierdolę. No czemu to się... No w końcu. Wciągnij. I stój tak. Tak już to ma być. Ja pierdolę, się. Już tak kamień stoi. Co jest nie tak? No. Ej! Przyczepa. Ja pierdolę. Znowu to z tymi przyczepami się dziać musi, nie? Ja, stop, tyk. Ja pierdykam, nie? I ono nie pójdzie, nie? Ja pierdykam, nie? Ja pierdykam. Albo pójdzie. Jednak pójdzie. Chyba pójdzie. Mi się tak zdaje, że pójdzie. Weźcie jaj, <laughs> nie zaróbcie ze mnie. Dobra, go wyłączyć, tak niech stoi. Teraz sobie podjadę nim. Ja nie zgadnę, ja wiem, co źle zrobiłem. Nie włączyłem komendy. Ja zapomniałem komendy włączyć. I dlatego. Sorry, widzowie. Zepsułem trochę. Tutaj dajemy. Aha, aha, jeszcze co ja robię? Jak się sypie. Ała, ale zacina gówno, no. Ja. Dobra. O, jest naładowane. Dobra, lecimy dalej. Teraz to lecimy tak już, to pyk.
Chyba w następnym odcinku miałem w ogóle plan. No, w sumie sami zobaczycie. Kolejny filmik powiem wleci tak właśnie za... Na oko, tak za... Nie wiem. Za kilka dni powinien wlecieć filmik. No tak za 3, znowu 4 dni. Tym razem wyszło za 4, czyli najdłużej. Jakby musieliście bardzo trochę długo czekać. Szybciej się nie dało. Jak to skrzypi, no. Serio, coś w nim nie tak chyba jest teraz. Ostatnio. Czekaj, jeszcze tak szybko dam tutaj. What? What, what, what? Stój, stój, stój. Stój, tak. Ja pierdykam. Widzowie, to chyba wszystko na ten odcinek. Ja pierdykam. I do widzenia. Nara.